Cześć wszystkim łapaczom słońca i magazynierom. Spotykamy się tutaj w takich szarych okolicznościach, bo ostatnio nam słońce zgasło w listopadzie. No nie ma słońca całkowicie, produkcja marna. Ale słuchajcie, spotykamy się dzisiaj w innym temacie. Zrobiłem wam wrzutkę jakiś czas temu, a mianowicie jeśli chodzi o faktury PGE. Zobaczcie, 12 faktur korygujących, cały 2023 rok. Słuchajcie, co tu się odwaliło, to po prostu no, przechodzi ludzkie pojęcie. Chciałem was w ogóle zapytać o zdanie. No ja wam już trochę przyspoileruję. Ja złożyłem reklamację, w sensie złożyłem skargę na to, co tutaj się wydarzyło, bo to jest nienormalne. PGE przecież jest normalnym przedsiębiorcą, który wystawia faktury i za nie odpowiada. Słuchajcie, dostałem 12 faktur korygujących, praktycznie wszystkie są na plusowe kwoty. Tak, ja wiem, że to są niewielkie kwoty. Zaraz tam gdzieś tutaj w międzyczasie w przebitkach potem je wam po prostu postaram się wrzucić. Nie będę wam tego wszystkiego pokazywał, omawiał, zrobię wam tylko takie przebitki ze zdjęciami, jak to wygląda, jakie to są kwoty. No to nie jest duża kwota, to jest tam kilkaset złotych w skali całego roku, ale jak można zrobić 56 stron faktur korygujących? No ja wiem, że tutaj do każdej faktury są te takie świstki wszystkie informacyjne, ale jak? Rok do tyłu. Przecież to jest, słuchajcie, jakaś paranoja. Czy to jest państwo w państwie? Słuchajcie, napiszcie mi w komentarzach, co wy byście w tej sytuacji zrobili, bo ja wiem, co ja zrobiłem w tej sytuacji. Ja złożyłem skargę i powiedziałem wprost PGE, że to mogą sobie wyrzucić do kosza, dlatego że ja jako konsument nie mam możliwości sprawdzenia tego dokładnie w tej formie. I co wtedy? Zobaczymy, jaka będzie odpowiedź na tą skargę, zobaczymy, co oni powiedzą. No ja uważam, że te faktury wszystkie są, jakby to powiedzieć, nieważne, dlatego że każdy z nas jako konsument, jeżeli kwoty są małe, o zobaczcie, tutaj kurde przyszła mnie pocieszyć, bo ja jestem trochę poddenerwowany całą tą sytuacją, dlatego że słuchajcie, dbam o te zużycia, pilnuję tych wszystkich odczytów, a tutaj kurde takie hopki, że po roku czasu dostawca, bo zobaczcie, mamy, te faktury przyszły do mnie we wrześniu, ja nic wam o tym nie mówiłem, bo trochę nie miałem czasu, ale te faktury przyszły we wrześniu. I we wrześniu 2024 przyszły faktury korygujące za cały 2023 rok, od lutego do grudnia. Słuchajcie, no to jest jakaś po prostu paranoja. Podzielcie się swoim zdaniem ze mną w komentarzach, już wam o tym mówiłem. Myślę, że jeżeli będziecie chcieli, to omówimy to jeszcze może dokładniej, ale teraz na koniec dla tych, którzy jeszcze w ogóle to oglądają, pokażę wam jeszcze te wszystkie zdjęcia, zdjęcie po zdjęciu, jak to wygląda, jakie to są kwoty, jakie to są korekty.
Jak ktoś chce, to obejrzy i napiszcie, co o tym myślicie. Czekam na rozwój sytuacji. No tam dałem jakiś czas na PGE na odpowiedź na tą skargę. No wiadomo, że oni się nie będą jakoś specjalnie kwapić, ale myślę, że niedługo odpowiedzą. Oczywiście też się z Wami podzielę tą odpowiedzią. W ramach ciekawostek faktura za wrzesień też nie jest taka, jak powinna być, dlatego że w stosunku do sierpnia we wrześniu zginęło mi 600 zł z depozytu. No ciekawe. Też Wam za chwileczkę to pokażę. Nie wiem, czy będziemy już to omawiać, bo każdy sobie przeczyta to, co będzie widział na zdjęciu i wyciągnie z tego wnioski. Pokażę Wam fakturę za sierpień, pokażę Wam fakturę za wrzesień i sobie zobaczycie, jak magicznie zniknęły kwoty, jakieś kwoty się pojawiły. No słuchajcie, jestem w ciężkim szoku. To jest jakaś twórcza księgowość, no to nie przystoi takiemu dużemu podmiotowi. Albo to jest celowe działanie, no ciężko mi powiedzieć. Jak wy byście się zachowali w tej sytuacji? No ja cóż, no zrobiłem co zrobiłem, czekam na rozwój sytuacji, a tymczasem co? Bawię się trochę tam przy akumulatorach, dolałem dzisiaj wody, pogoda marna, produkcji jakoś specjalnie nie ma, więc co? Lecimy dalej, łapiemy słonko jak wyjdzie. Cześć!